Witam wszystkich w kolejnym filmie Jak ukręcić muchę i dzisiaj chcę Wam pokazać takiego chrusta. Jak wiadomo, chruściki latem, wieczorami to jest rzecz, którą musimy mieć w pudełku. Jak jest trójka, to naprawdę można sobie fantastycznie połowić. I ja Wam dzisiaj pokażę takiego chruścika, jak wykonać, aczkolwiek można pójść skrótem, na pewno wykonać to prostszą wersję i szybciej, a ja Wam pokażę dzisiaj taką zabawę z takim chruścikiem, więc haczyk, jaki tutaj będzie potrzebny, tu jest Hikara model WL05, to może być 12, może być 10, Hikara, wiadomo, już wszyscy znają haczyki. I nić wiodąca czarna, Uni, 200. No i sobie mocuję tutaj do haczyka tą nić i w stronę kolanka sobie tutaj będę tą nić wiązał, przejadę do samego końca, do samego kolanka, do początku prawie, prawie, prawie. No i teraz będzie kolejna rzecz, którą tutaj przymocuję, to jest pianka Foam Fly. To jest taka, arkusze są takie, tutaj sobie zastosuję taką ciemną zieleń. To jest pianka 3 mm. Wycinam w taki paseczek, zaostrzam tutaj nożyczkami taką strzałkę i teraz zapalniczką sobie ją tutaj delikatnie jeszcze spłaszczę w taki sposób, żeby ona była bardziej taka podobna do tego odwłoka tutaj na końcu, czyli tak ją zaostrzę bardzo. O, widzicie? Tak właśnie to wyszło. Jest taka spłaszczona, zaostrzona i teraz sobie coś takiego tutaj na końcu przymocuję. Tak, wyjeżdżam delikatnie poza kolanko haczyka, no i mocno na szczycie, trzymając to, mocuję do haczyka. Po haczyku, po tej piance, tak żeby się to trzymało. I teraz trzeba troszeczkę zjechać jeszcze na ten Łuk kolankowy, żeby ją tutaj obniżyć. O, zobaczmy, jak to jest. Jest dobrze. No i mocuję tutaj już sobie to naprawdę teraz solidnie, tak żeby się to trzymało. Resztę też sobie tu do haczyka przymocuję. To się przyda. Po prostu ta pianka w jakiś sposób poprawia pływalność. Także ona tutaj nie przeszkadza, a wręcz może pomagać. No tutaj w tej muszce. No i dobra, tutaj mamy temat. Jest, obcinamy tą resztę. O. No i teraz już mocuję sobie to całość tak mocno. Dobra, mamy tutaj odwłok zrobiony. Ładnie się trzyma, fajnie wygląda. I kolejną częścią to jest już wykonanie tułowia. Tu sobie wykonam tutaj z zająca, mam taki fajny kolor oliwkowy. No zobaczcie, taki ładny kolor, ale jaki to jest producent, nie wiem. Mam ten dubbing po prostu już jakiś czas i nie pamiętam. Także Wam tutaj nie podpowiem, ale fajny, delikatny taki zajączek. Ładny kolorek, taki jasny, oliwkowy. Taki prawie bym powiedział golden olive. Ale wracając do tematu kanału, jak Wam się oczywiście filmy podobają, więc zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału. Nie ominie Was żadna informacja nowa na kanale, żaden film. Wszystkie filmy będziecie mieli wtedy wyświetlane w powiadomieniach, że są nowe, także same pozytywy tylko widzę w tym. Zapraszam więc do subskrypcji. A jak ktoś będzie chciał, to może nawet do wsparcia kanału, aby zdobywać nowe materiały. Można było Wam pokazać nowe muchy, jakieś fajne, ciekawe. O i dobra, teraz już to mamy zrobione. Tułów jest. Tak sobie to jeszcze trochę wyczeszę palcami. Dobra, jest fajnie, może być. Dobra. <clears throat> No i teraz kolejną rzeczą to jest już są skrzydełka CDC. Skrzydełka CDC sobie tutaj trzeba ułożyć równo. No, muszą być takie dosyć, te skrzydełka same w sobie tego chruścika, no to muszą być bogate, no to musi dobrze pływać, dobrze być widoczne, bo często chrusty stosuje się na takiej szybkiej wodzie, na takich prądzikach, na falkach, gdzie małe muszki są słabo widoczne, chruściki dla ryb akurat nie są ciekawym, dobrym pożywieniem, więc one tam stoją w ciepłej wodzie, szukają natlenionych odcinków i tam sobie. No i tak sobie tutaj z tym odwłokiem wyrównujemy, patrzymy, czy jest wszystko równo. Jak jest, to palcami się mocno trzyma i mocujemy to do haczyka. Mocno tą nicią trzymamy, mocujemy mocno do haczyka, tak żeby to na szczycie wszystko zostało. Sprawdzamy, czy jest dobrze, równo. No jest i prawie dobrze, ale niech już zostanie. Ok, dobra. No i teraz tą pozostałą część tutaj obcinamy. Jak już mamy zapalniczkę, to zawsze sobie można tutaj zapalniczką przypalić te wszystkie rzeczy, które są tam niepotrzebne. O. No i zniknęły, dobra. Mamy już CDC. Teraz kolejna rzecz to jest na tym CDC położenie sierści sarny. Parę takich włosków, niedużo tego włosia, sierść sarny, fajna, delikatna, miękka, ładna, taka ciemna. I tutaj sobie bierzemy takie w palce część tej sierści, sprawdzamy, ile tutaj tego mamy. <clears throat> No wystarczy, dobra. Tak sobie można przyłożyć i sprawdzić, jaka tam jest ilość tego. No i wycinamy ze skórki. I teraz trzeba tutaj jeszcze jest jedna ważna rzecz, żeby złapać to tu i wyciągnąć te wszystkie rzeczy, które są nam tu niepotrzebne. Ten cały podszerst tego z tymi różnymi krótszymi włoskami, krótsze włosie jak jest, to też jest nam niepotrzebne. I z drugiej strony tak samo. I tu wyciągamy wszystko, co jest niepotrzebne. Dobra, jak już mamy to zrobione, to do stickera musimy wyrównać tutaj te końce wszystkie. Także sticker jest tutaj najlepszym rozwiązaniem. Do środka.
O. I popukamy sobie tu, czy tam gdzieś o coś. O. Powinno być równe. Jest równe. Wyciągamy, łapiąc tak energicznie to. I teraz coś tu jak jest jeszcze niepotrzebnego, to trzeba się pozbyć. Dobra. Przykładamy tak delikatnie, troszeczkę za CDC. Niedużo, troszeczkę. Mocno łapiemy tu i wiążemy nicią do haczyka. Tak, żeby to przywiązać mocno w kierunku oczka. O. I jak już trzymamy, to teraz sobie możemy tu poobcinać te rzeczy, które nam przeszkadzają za jednym razem. Ta pozostałość tej sierści z tej strony nam jest niepotrzebna, więc ją obcinam. O. Teraz już tutaj nam można to puścić i sobie tu poobcinać całą resztę. Dobra, jest poobcinane. I znowu wracamy tutaj do góry nicią i znowu można wykorzystać zapalniczkę, żeby pozbyć się tutaj tej rzeczy, które są niepotrzebne. O. Dobra. I teraz tak. Chrusty przeważnie mają te skrzydła tak bardzo położone w taki sposób. O. I aby to uzyskać w tym przypadku, najlepszym rozwiązaniem będzie klej. Znaczy nie klej, tylko lakier UV, więc delikatnie sobie bierzemy tego lakieru na koniec sam tutaj przy nasadzie. Tutaj dajemy, o, palcem tam sobie wprowadzamy to, tak żeby tam było. Dobra. No i teraz jak sobie to przytrzymamy w taki sposób żądany, jakbyśmy chcieli. Zobaczmy dookoła, czy tu jest wszystko dobrze. O. I latarka będzie się to trzymać na pewno.
I jak już mamy te skrzydełka zrobione, to tutaj trzeba wykończyć jeszcze główkę. A ja tą główkę sobie tutaj zrobię z dubbingu z CDC. Taki brązowy dubbing CDC. Nakładam na nić, wcale mocno tutaj nie skręcając na tej nici. Tak delikatnie. I sobie tutaj wiążę na haczyk to CDC. Powinno być. No i teraz już finisherem tu zakończam. Oczywiście trzeba tu jeszcze sobie to polakierować, to żeby się nam nic nie rozwaliła. I rzepę można tak wyczesać tutaj te kłaczki z tego dubbingu, uatrakcyjnić trochę naszą tą muchę. No i mamy takiego chrusta, który na pewno będzie dobrze pływał, dobrze będzie się sprawdzał na wodzie. A na 100% złowimy na niego fajne ryby. Także jeżeli film się podobał, zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie jakąś muchą, a może nad wodą. Trudno powiedzieć. Także pozdrawiam wszystkich, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.